Jesteśmy w budynku, w chuj ciemno. Masakra w ogóle. Tak się stramy tutaj być. Tutaj podobno jest urb, to podobno urbex jest. To był opuszczony szpital kiedyś. To był kiedyś szpital. To był kiedyś szpital psychiatryczny.
Nie wbijemy.
Trzymaj.
Ja nie wbiję.
To wystarczy otworzyć.
Ale ja nie wbiję. Kurwa.
O nie, to jest przekręcone.
To chodźmy. Zatrzymuję kamerę.
Masakra. Tak tu gorąco. Mi się wydaje, że to jest nawiedzone. Czekaj na mnie. Poczekaj. Czekaj. Dzięki. Dobra. O, masakra, ale tu gorąco.
Staram się trochę tu być.
Jakby była lepsza latarka, byłoby lepiej.
Tędy wchodziliśmy, czy jeszcze niżej?
Jeszcze niżej. Ja pierdolę. Mieliśmy wam pokazać jakie widoczki, ale jednak nie pokażemy. Tutaj. E.
Nagrywasz to?
Ta. Dobra. A wcześniej byliśmy tam na dachach, ale nic z tego nie nagraliśmy, bo kurwa jakiś typek się przestrał, że tam chodzimy. Mieliśmy najpierw to tak y, zobaczyć, jak tam dalej jest. I typek się przystrał i chciał na policję dzwonić. Mówiłem, że może być przypał. I o sznurki nie zahaczyliśmy.
No bo podnieśliśmy nogi.
A. To co, idziemy gdzieś jeszcze tutaj do jakiegoś budynków albo gdzieś?
Możemy zobaczyć jeszcze tam.
Ej, piszcie w komentarzach, jakie wy macie opuszczone, jakie wy macie na przykład gdzieś niedaleko siebie jakieś dachy fajne, czy nie, i piszcie jaka ulica i tak dalej, to ten, to najwyżej tam przyjdę i poskaczę. Jeszcze poskaczę.
Jeśli udostępnicie ten film na swoim Facebooku publicznie, to w następnym odcinku dostaniecie ode mnie i od moich kolegów pozdrowienia. Przytrzymaj. Czekaj. Kurde, tam już nie wejdę, bo pająka. Muszę chwilę się... Za jakiegoś kija muszę to znaleźć.
No co? Po co?
Co?
Po co?
No tu Mariusz mieszka.
Kto?
Taki Mariusz.
No i?
No, dobra. O.
Nasze graffiti. Tutaj widać, że się spray skończył, więc wiecie.
No dobra, to idziemy.
Tutaj, jak widać, były toaletki. Nie wiem, czy widać.
Już widać, widać. O, tutaj kolejne nasze grafiki.
Tutaj ktoś zajebał podłogę.
O.
O, nasze graffiti następne.
Boże, patrzcie.
To mi się podoba.
Dart.
No. Ja pierdolę. Jestem kibicem. I jak widzicie, syf.
O, piszcie, jakie macie opuszczone.
Nasze spreje. Syf.
Piszcie, jakie macie opuszczone budynki i tak dalej. To najwyżej, zanim jeszcze on wyjedzie. Macie czas do dwudziestego siódmego, żeby napisać w komentarzu, jakie macie dachy.
Tu jak widać nie ma nic.
Mariusz jest?
Nie ma Mariusza.
Nie ma Mariuszka. A to szkoda, bo mam do niego kiełbasę. Aby dał mi troszkę spirytus.
Tu jak widzieliście nie ma nic.
Właśnie jesteś obok pająka.
O, w dupę. Nie drażnij go.
Dobra, to idziemy. Mieliśmy na dół zejść, ale jednak nie. Bo zapomnieliśmy latarek wziąć.
Nie mamy latarek, a w telefonach mamy chujowe. Tutaj byliśmy. Jeszcze możemy wejść do tego.
Tu?
Ta.
Tutaj nic nie ma. Ostatnio tutaj wyniosłem plazmówkę pięćdziesięciopięciocalową na złom. No, no to co, no. Praktycznie to jest to wszystko. To tutaj możecie zobaczyć.
No to to tutaj praktycznie nic ciekawego nie ma. Oprócz pełno pająków, fajnych budynków. To piszcie w komentarzach, jakie y, dachy macie i tak dalej. I ja przypominam o zostawieniu suba, jak jesteś nowy, i dzwoneczka, żebyś się, żebyś był na bieżąco z każdym nowym filmem, z każdym nowym materiałem. Chyba że zastanawiam się jesteś. I łapkę w górę. O, koniecznie.
Jeżeli wam się podoba, łapka w górę. Jeżeli wam się nie podoba, to i tak zostawcie łapkę gór- w górę na pocieszenie.
No. Nie wiem, gdzie my możemy jeszcze pójść. Tutaj, bo da, da, praktycznie teraz tylko praktycznie jak ja tu jestem, to idę tam na dachy i to wszystko.
Tak tu już nic nie ma. W tym byliśmy. Nie, nie byliśmy w tym.
Byliśmy. Przechodziliśmy na dachy tędy. O, łódka kogo? Mariusza pewnie.
Mariusz, zgubiłeś łódkę!
Wiem, gdzie możemy wejść. To trzeba założyć kaptur.
Nie idziemy znowu na te dachy.
Nie. Bo ostatnio tutaj się graliśmy w paintballa, pamiętasz?
Ta.
No to tutaj na dachu byli. To my ich nie zauważyliśmy, nasz strażnik jest się do to potoczyło. Byli tak, byli na tym dachu, tu, tam, tam, ludzie w ogóle. O, tutaj jeszcze nasze grafiki. O, tu dopiero to. O, kolejna pajęczyna.